Witajcie kochani na moim kanale w dzisiejszym haulu lumpeksowym. Dzisiaj będzie dla Was taka mała niespodzianka. Otóż pokażę przeróbkę, którą zrobiłam. Właściwie to jest to jest taka większa przeróbka, ja to tak nazywam, to są moje takie projekty, ponieważ one zajmują dużo, dużo czasu i dawno nie było właśnie takiej przeróbki na moim kanale. Zanim jednak przejdę do dzisiejszego filmu, do wszystkiego, do pokazywania i tak dalej, bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, ponieważ będziecie dzięki temu na bieżąco ze wszystkimi moimi nowościami oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Zaczynamy od naszego projektu 360. Dzisiaj będę przymocowywać, nie przyszywać, łańcuszek. Dzisiejszy element jest przymocowany tutaj. Oczywiście, jeżeli będę miała czas, to już w następnym filmie będzie on przyszyty. Postaram się to zrobić. Natomiast dzisiaj przymocowałam go w ten sposób. Tutaj się znajduje. Moi kochani, zacznę najpierw od małej takiej niespodzianki. Właściwie dla niektórych będzie to niespodzianka, dla niektórych to będzie taka mała zapowiedź. Otóż na moim kanale pojawią się wkrótce takie filmy. Raz w tygodniu właściwie będzie taki film, że będę tworzyła stylizację z jedną rzeczą. Będzie to na przykład 20 propozycji ode mnie, ale nie będą to takie zwykłe stylizacje, dlatego że nie znajdziecie u mnie na pewno porad, jeżeli chodzi na przykład o wystylizowanie czarnej marynarki, beżowej, bo to są za proste sprawy. Będą bardzo takie wyszukane stylizacje, trudne rzeczy. Będę wynajdywała po prostu najtrudniejsze rzeczy, jakie mam w swojej garderobie, czyli takie, które po prostu jest bardzo ciężko wystylizować i ja Wam będę pokazywała je na przykład na 10-20 sposobów. Mogłabym i na 50, ale po prostu to jest mnóstwo czasu, mnóstwo przebierania się i nie wiem, czy dałabym radę to po prostu nagrać. Natomiast przeważnie będzie to 10, 15, 20 takich moich propozycji i dzięki temu będą to dla Was takie inspiracje ode mnie. I powiem Wam, że zdradzę Wam coś takiego, że po nocach teraz zaczęłam robić projekt kolejny, przerabiam sobie płaszcz, ale będzie on totalnie inny, to będzie po prostu danie temu, ten płaszcz dostanie ode mnie po prostu drugie życie, takie życie, o jakim każdy może pomarzyć. Po prostu ta rzecz została przeze mnie wybrana spośród wszystkich i w głowie narodziła mi się taka wizja, taki pomysł, że nie mogę wytrzymać i codziennie naprawdę zamiast spać, odpoczywać, kiedy moje dzieciątko zasypia, to ja po prostu idę i szyję. Szyję dlatego, że ja to kocham. To jest moje życie. Ja już to kocham. To nie jest naprawdę lubienie tego, tylko to jest miłość. To można nazwać miłością. I dzisiaj zacznę od przeróbki, chociaż powinnam zacząć właściwie od tego, co mam na sobie, ale najpierw przeróbka, bo nie mogę się doczekać.
Przeróbka przeróbką, natomiast jest to mnóstwo pracy. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że poplamiła spodnie, przyszyła parę elementów i wszystko. To jest dużo pracy, to się tylko tak wydaje. Ja te plamy uwielbiam robić, jak wiecie, i tutaj są tym razem różowa farba, nie jest biała, tak jak zawsze szara, która wyglądała jak błoto, natomiast dzisiaj różowa, ponieważ to wszystko tak do siebie pasuje i mi się to bardzo, bardzo podoba. Te spodnie pokazywałam Wam w filmie, w którymś z filmów i mówiłam, że muszę je naprawić. Otóż były w nich takie zgięcia, marszczenia materiału, które po prostu można było to zrobić w ten sposób, że porobić sobie dziury i też by to dobrze wyglądało. Natomiast ja po prostu te wszystkie marszczenia zastąpiłam ozdobami. Zdjęcie mam, jak te spodnie wyglądały przed przeróbką. One miały już te poprzyklejane elementy, natomiast trochę z nich poodpadało, trochę musiałam sama usunąć tych elementów, zastąpić je tutaj tymi swoimi ozdobami, jak również naszyć na te ozdoby, żeby było dużo wypukłości, dużo takich różnych dziwnych rzeczy. Te spodnie bardzo mi się podobają, przypadły mi totalnie do gustu. Wyświetlą Wam się dwie stylizacje, tak z tego co pamiętam, z białą koszulą, którą pokazywałam Wam, w której wystąpiłam w jednym z hauli lumpeksowych. I ta koszula ma mieniące się cekiny w kolorze różowym, w kolorze tych plam, które tutaj widzicie. Dlatego to jest teraz mój taki zestaw nierozerwalny. Natomiast jeszcze te spodnie mogę zestawić sobie oczywiście z różnymi innymi bluzkami, żakietami i mam mnóstwo pomysłów, jeśli chodzi o te spodnie. Na pewno zrobiłam je pod kątem swojego stylu, dla siebie i ja taki styl po prostu lubię, jak wiecie. Uwielbiam teraz te spodnie i koniec. I koniec, tak? I tyle w temacie. Z tyłu prezentują się w ten sposób. Naszyłam sobie tutaj na kieszenie również ozdoby. Z tyłu tych ozdób więcej nie robiłam. I tylko tutaj na szlufce też taka ozdoba. Spodnie są teraz moim zdaniem rewelacyjne, nieskromnie mówiąc. Dobra, teraz przechodzę do stylizacji, którą mam na sobie. Bluza jest moją nowością, bluza, bluzka. Troszeczkę ma krótkie rękawy, bo ja mam długie ręce, natomiast mogę ją sobie tak jakby podwinąć rękawy do góry, jest wszystko ok. Napisy bardzo fajne, happy, happy, happy. Tak, dokładnie jestem happy i ta bluza dzisiaj pasuje do mojego nastroju. Właśnie ubrania dobieramy sobie do humoru, do nastroju i wtedy albo sobie poprawiamy nastrój, albo sobie go psujemy. Jest to bluza biała, zwykła, po prostu z napisami. Wyświetli Wam się standardowo stylizacja. Jeszcze jedna dzisiaj taka mała niespodzianka, przeróbka, tylko to nie jest przeróbka jakaś taka wielka, nie wiadomo jaka, po prostu prosta rzecz. Sukienka, którą Wam pokazywałam, ale nie na sobie nigdy, dlatego że ona była w opłakanym stanie. Z takiej raćmy udało mi się w pewien sposób stworzyć fajną, nawet niezłą kieckę. Powiem Wam, że odcięłam tylko i wyłącznie sobie tutaj jedną część tej sukienki. Jest jeszcze taki pomysł, jeśli chodzi właśnie o tę sukienkę, ponieważ uwielbiam robić modyfikacje, tak to nazywam, swoich ubrań, czyli przeróbek, które powstały. Za jakiś czas przychodzi mi coś do głowy i często ubrania poddawane są takiej mojej modyfikacji. I powiem Wam, że zastanawiam się, czy tę sukienkę sobie tutaj, ten dół nie dopasować, skrócić i zrobić ją na prosto. Będzie wtedy też mega fajna. Lubię szerokie ramiona, dziewczyny, lubię bardzo szerokie ramiona, które mnie poszerzają, lubię wyolbrzymiać to, co nawet jest u mnie może niedobre, może mam szerokie ramiona, może nie, nie zastanawiam się na tym, ja to lubię ubierać się tak, jak chcę i gdzieś te stylizacje i tak mi się podobają. To jest moja wolność, po prostu wolność wyboru, że tak powiem, ale każdy ma prawo mieć właśnie, jeśli chodzi o to swoje zdanie. Rzeczywiście, ta sukienka no mogłaby mieć troszeczkę, zgodzę się z tym, tutaj te ramiona wyżej, ale sobie mogę wstawić tutaj gumkę i taki zabieg sobie zrobić i po prostu te ramiona delikatnie się tutaj zmarszczą, podniosą i będzie wszystko ok. Ale to jest taka pierdoła, że tak powiem, natomiast skupię się na jej dole. Jeżeli zechcę, to ją sobie jeszcze zmodyfikuję, natomiast na dzień dzisiejszy fajna sukienka z niej powstała. Ratuję się paskiem, ponieważ wyświetli Wam się zdjęcie w skarpetach moje. Sorry za te skarpety, ale jak zawsze robię takie zdjęcia w lustrze przed przeróbką, ponieważ za chwilę siadam wtedy do maszyny i przerabiam daną rzecz, no to zazwyczaj siedzę sobie w skarpetkach, bo w tym stroju jest mi najwygodniej przerabiać. Tak to po domu ubieram się, tak staram się nosić wszystko to, co mam. Natomiast jeżeli szyję na maszynie, strój musi być wygodny, ponieważ ja cały czas coś mierzę i dlatego takie właśnie stylizacje ze skarpetami. Sukienka jest po prostu duża, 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 ogromna, dosłownie. I powiem Wam, że jeszcze jedną rzecz z nią zrobiłam. Miała tutaj koronkę wszytą taką czarną, która mi się nie podobała. Jeżeli znajdę, w którym filmie pokazywałam tę sukienkę właśnie z koronką, jak jeszcze była, to Wam po prostu podam link do tego filmu, albo gdzieś tam wyświetli Wam się, w którym to filmie było taka informacja. Natomiast nie pamiętam, czy przed przeróbką jeszcze jak zdjęcie robiłam, czy była ta koronka, czy nie, już nie pamiętam. Jeżeli była, no to wtedy tego linku Wam nie podam do filmu, w którym tę sukienkę pokazywałam. No i dobra, i taka sukienka jest już praktycznie gotowa do noszenia. Powiem Wam, że dawno, rzadko tak pokazuję w sumie spodnie. Ostatnio naszło mnie bardzo na leginsy. Ja leginsy uwielbiam, tylko takie, które nie prześwitują i które są bardzo ciekawe, jakieś takie wyróżniające się. Co prawda mam na sobie zwykłe czarne, natomiast niezwykła jest ozdoba w tych, czyli gumka, jaką te leginsy posiadają. One pochodzą z Zalando. Kiedyś też nagram taki oddzielny film, może właśnie wybiorę któreś leginsy i będzie kilka stylizacji, 20-15, z takimi właśnie leginsami, jak je wystylizować. No nie będą czarne, tylko będą jakieś takie odjechane mocno. I dzisiaj pokażę Wam w sumie 3 pary jeszcze takich nowych leginsów, kupionych w second handzie oczywiście.
Pierwsze to są takie wiosenne, bardzo mi się z wiosną kojarzą. Gdzieś już po prostu ja tę wiosnę czuję, pomimo że jest minus 20, minus 15, różnie z temperaturami bywa, natomiast ja już wiosnę czuję, dlatego że ostatnio poluję na takie wiosenne rzeczy i po prostu w głowie mi się już przestawiło. Te leginsy bardzo mi się podobają, po prostu są takie inne, troszeczkę jak rozmazane taką farbą, naciapciane coś tutaj jest. Kolor żółty. Pewna historia z tymi leginsami taka, że chciałam sobie kupić żółte szpilki, natomiast przyszły mi, na zdjęciu wyglądały jak właśnie takie żółte, ładne, piękny kolor słoneczny. Przyszły neonowe, takie jak moje te żółte kozaki i je z powrotem odesłałam, bo takich neonowych nie chcę szpilek. I teraz kupiłam sobie do nich inne za to szpilki, które Wam się w stylizacji wyświetlą. Kupiłam te szpilki jakiś czas temu na Dizzy i powiem Wam szczerze, że właśnie na tej stronie, jeśli chodzi o takie zwykłe, klasyczne czółenka, szpilki, to są tam, jest tam bardzo duży wybór i po takie buty tam chętnie sięgam. Jeśli chodzi o botki, to właśnie one są podobne jak na innych stronach, natomiast szpilki mają fajne i kupiłam sobie takie miętowe z taką strukturą, wzorem na swojej powierzchni. Bardzo fajne, obcas 11,5 cm, niesamowicie wygodne i są w rozmiarze 39 zawsze. Teraz szpilki zamawiam tego typu w większym troszeczkę rozmiarze. One mi się nie rozczłapują, że tak powiem, dlatego że 38 zawsze mnie jakoś tak strasznie gniotło i jak są upały, to dodatkowo jeszcze obcierały mi się stopy, natomiast 39 jest idealne dla mnie. No i zestawiam je sobie właśnie z tymi leginsami, ponieważ żółtych nie udało mi się kupić, więc sobie kupiłam takie i one będą mi pasowały do różnych jeszcze innych stylizacji, ale to za chwilę. Zauważyłyście pewną zmianę, małą, drobną, ale jednak zmianę. Od teraz na moim kanale nie będę podawała cen, dlatego że to jest moja indywidualna sprawa. Tak naprawdę nie gniewajcie się za to, ale jak wiecie, ja rzeczy kupuję zazwyczaj do 10 zł, więc też było mi problematyczne zapamiętywanie tych wszystkich cen. Tak naprawdę to tyle, to tyle, czasami się tam mieszałam w tym. To jest taka jakby moja indywidualna sprawa, stwierdziłam. A ostatnio nawet mój second hand niestety ukochany został, dwa te moje ukochane second handy, tej jednej właścicielki zostały zamknięte, wiecie przez co, domyślacie się w tych czasach, co jest głównym powodem zamykania wszystkiego. Natomiast w przyszłym tygodniu już będą otwarte. Wybrałam się raz tylko w tym tygodniu do second handu innego, gdzie ceny są po prostu takie jak na metkach, są drogie, futra 100 zł, jakieś marynarki 60, 40, przeróżne ceny. Wydałam kupę kasy, tak naprawdę kupiłam rzeczy fajne, ale też nie będę właśnie mówić co i za ile. To jest taka zmiana, która u mnie została wprowadzona właśnie w moim kanale. Natomiast jakichś większych zmian nie przewiduję innych. Kolejne leginsy żółte i właśnie te szpilki, o których Wam wspominałam, miały być w takim kolorze. Żółtym, słonecznym, żywym, nie neonowym. I to są leginsy marki Naked Wardrobe, tak się nazywają. Bardzo miły materiał, mięsisty, gruby. Myślałam, że będą do zwężenia, że będą troszeczkę na mnie za duże, natomiast i te, i tamte, które przed chwilą pokazywałam, były idealne, tak naprawdę nic z nimi nie robiłam. Te leginsy są takie, że można z nimi przesadzić. Bardzo ciężko jest zrobić z nimi w gruncie rzeczy stylizację, ponieważ mi się wydaje, że one optycznie strasznie pogrubiają ten żółty kolor. Wystylizowałam je z czarną koszulą, do tego oczywiście pasek. I standardowo teraz uwielbiam te moje przezroczyste, transparentne botki, które widziałyście. Założyłam do nich skarpety inne. Kupiłam sobie trochę skarpet. Nie będę nagrywała filmu o skarpetach, natomiast mam trochę takich fajnych, fajnych skarpet, trochę odjechanych, trochę takich normalnych, pasujących właśnie do tych botków i do tego, żeby tworzyć fajne stylizacje. Na tych skarpetach, które Wam się wyświetlą, jest taki kawałek żółtego elementu, nie wiem, czy to będzie widać, który właśnie jest w identycznym kolorze jak te leginsy. I druga stylizacja nie z czarną koszulą, a druga jest z tym moim takim teraz nie to, że ulubionym, ale lubię ten sweterek, taki biało-czarny z takim haftowanym, jakby wyszytym pięknie koralikami ozdobionym kwiatkiem. I te skarpety tak naprawdę były kupione do tego swetra, bo one mają też takie wzory właśnie jak ten sweter. To są takie psychodeliczne skarpety, naprawdę takie psychiczne, mega odjechane w sumie. One są takie dziwne te skarpety, ale mi się podobają. Dobra, i więc takie słoneczne leginsy. Myślę, że jeszcze może kilka stylizacji sobie z nimi wyczaruję. W gruncie rzeczy jest to niby prosty kolor, są proste, nic się na nich nie dzieje, a jednak nie jest tak łatwo wcale te leginsy wystylizować, bo mówię, można sobie zrobić krzywdę. Leginsy numer 3, te już były przeze mnie zwężane. Zdjęcie, jak szyję na maszynie, Wam się tak wyświetli, o tak po prostu, tylko żeby Wam pokazać, że nawet widać w sumie, jak one tak leżą na tej maszynie, że są dużo większe. No i musiałam je zwęzić sobie po całości. Bardzo fajne kolory, spodobały mi się niesamowicie te spodnie, te leginsy i powiem Wam, że mam co do nich taki pomysł jeszcze, żeby ubrać te moje, gdzie one są? O tutaj, te śniegowce. I na przykład do tego moja taka kurtka, którą Wam pokazywałam, ta przeróbka z kokardkami, czerwona z tymi kobaltowymi kokardkami. Myślę, że fajna stylizacja z tego wyjdzie. I wówczas na przykład nie czerwony sweter, a powiedzmy skupimy się na białym kolorze. Będzie trzy kolory, będą trzy kolory, będą i spoko będzie ta stylizacja wyglądała. Te leginsy są marki Boohoo i pierwotnie były w rozmiarze 36, ale były sporo zwężane.
Kolejna rzecz to jest taka marynarka, dużo, dużo za duża na mnie, ale w miętowym kolorze. Powiem Wam szczerze, że w tym roku, wiosna, lato, stawiam na kolory i to będą tak, miętowy, właśnie taki, soczysta zieleń, bo kocham po prostu soczystą zieleń, mam tych teraz kilka żakietów takich i komplecików właśnie w tym soczystym zielonym kolorze. Na kolor również stawiam niebieski, taki błękitny i na taki żółty słoneczny. Jestem ciekawa, na jakie Wy w tym roku postawicie kolory. Możecie mi napisać, jakie Wam się najbardziej teraz kolory podobają, bo to tak nachodzi człowieka, że raz się podoba to, raz tamto. Gdzieś tam mi się znowu zaczął podobać właśnie ten miętowy kolor. I teraz jak dla Was nagrywam, to też telefon leży w takim samym właśnie futerale i pokrowcu i po prostu identycznie wygląda do jak ta marynarka, jest w takim samym kolorze. Teraz jeszcze tak, wracając do tej marynarki, to jest rękaw 3/4, no jest na mnie za duża, ale mi się ona gdzieś tam podoba. Jest taka delikatna, zwiewna. Jedna stylizacja z paskiem, standardowo, czyli, ale marynarka w nietypowy sposób jakby założona, ponieważ gdzieś tam rozchylona jest tutaj. To też są takie zabiegi bardzo ważne, bo powiem Wam szczerze, że jak ją założyłam tak normalnie i założyłam do tego pasek, ubrałam, to po prostu nie wyglądało wcale to tak dobrze. Natomiast jak ją troszeczkę rozchyliłam na boki, tak jak zasłony, to już mi się to spodobało. Prosta rzecz, a jednak naprawdę w stylizacjach robi różnicę. Przepraszam, że tak macham tą marynarką, natomiast zobaczyłam, że jest tutaj jakaś metka. Chcę zobaczyć, co to jest. Oczywiście jest to 100% poliestru, natomiast 55% jest tutaj też napisane, że stanowi wiskoza. Może chodzi o podszewkę w środku, no nie wiem, ale podszewki w sumie tutaj nie ma. Więc i 100% poliestru jest napisane, i 55% wiskozy. Nie wiem, gdzie oni to wszystko wypchnęli, że tak powiem, pomieszali. Ciężko stwierdzić. No i dobra, więc taki żakiet na dzisiaj. Druga rzecz, ten kolor też bardzo lubię i na ten kolor też stawiam. Chodzi o taki właśnie błękitny niebieski, może nie sprecyzowałam się, bo nie pamiętam, powiedziałam, że chodzi o taki błękit, czy powiedziałam po prostu niebieski, bo rodzajów i kolorów, odcieni koloru niebieskiego jest mnóstwo. Natomiast właśnie na taki będę w tym roku sobie stawiać, na takie stylizacje w tym kolorze. Może w ten sposób powiem. Bardzo mi się podoba ta rzecz. Ta nietypowa rzecz, ni to koszula, ni to co. Tak naprawdę ma fajne złote dodatki, które idealnie pasują do tej niebieskiej rzeczy. Stylizacja z czarnymi leginsami, które mam na sobie właśnie też. Zwykła, normalna po prostu stylizacja, ale do tej koszuli pasuje. Można sobie jeszcze oczywiście poszaleć. Złoty pasek jakiś taki w talii zawiązany. Ja mam taką saszetkę, wiecie, stanowiącą pasek. Będzie do tego fajnie wyglądać. Mam niebieskie kozaki, które znacie, mam złote kozaki, no można sobie jeszcze kombinować. Natomiast dzisiaj miałam ochotę na taką prostą, zwykłą stylizację, ale żeby w oczy najbardziej rzucała się właśnie ta koszula, ta rzecz, ten kolor niebieski. Na czarnym tle niebieski, bardzo fajnie to wygląda.
Z tyłu prezentuje się to w ten sposób. Jest to w rozmiarze 44, tak jak widzę, ale wcale nie jest jakiś taki duży ten rozmiar. Jeśli chodzi o skład, to pewnie będzie to poliester, natomiast tak, jest to 100% poliestru, ale powiem Wam jeszcze, że to przypomina w dotyku taki zamsz. Bardzo miła rzecz, bardzo sympatyczna. Czerwona marynarka. Ostatnio pokazywałam, kupiłam też czerwoną marynarkę, tylko tamta ma inny odcień, jest dużo jaśniejszy, ta jest ciemniejsza i ta jest mniejsza. I w tej czuję się lepiej. Tamta czerwona będzie na sprzedaż, dlatego że zmierzyłam sobie i jedną, i drugą i postanowiłam, że wybiorę sobie, którą zostawić, dlatego że nie potrzebuję dwóch czerwonych tak naprawdę, a że ta mi się trafiła i bardzo mi się spodobała, ze względu na złote tutaj guziki, no po prostu bardzo mi się podoba i lepiej się w tej czuję. Jest dla mnie lepsza, po prostu jest dla mnie lepsza, jeśli chodzi o moją sylwetkę. Tamta jest bardziej taka oversize'owa, natomiast i odcień ten bardziej mi się podoba, chociaż tamta jest też śliczna, więc w niedzielę w holu wyprzedażowym tamta czerwona się pojawi. Powiem Wam, że fajne tutaj są te guziki, one mają takie kotwice narysowane. No po prostu są tutaj takie kotwice. Jeśli chodzi o skład tej marynarki, nie ma nigdzie metki i szkoda, ponieważ to nie jest poliester. Moim zdaniem tutaj jest wiskoza, coś jeszcze i bardzo mi się spodobała ta marynarka. Stylizacja, która Wam się wyświetli, no to taka normalna po prostu, przedstawiająca tę marynarkę. Jedna dzisiaj tylko stylizacja z tą marynarką. Kolejna rzecz, różowa bluzka, niezwykle taka cukierkowa. O, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że gdzieś spodobał mi się taki różowy kolor. Cukierkowy, szok, po prostu szok. Taki po prostu a la Barbie, ale bardzo mi się podoba. Ta bluzka jest zwykła, prosta, ale fajna i naprawdę latem dużo fajnych stylizacji z nią sobie stworzę. Marzy mi się kupić, dobrze powiedziałam, szare takie jeansowe shorty z wysokim stanem. Może kupię sobie jakieś takie długie, tak jak Lewisy ostatnio Wam pokazywałam, szare, takie stare. Z second handu, to żebym takie drugie znalazła, to sobie jedne obetnę i będę miała shorty. Bo rewelacyjnie ten róż wygląda z szarym odcieniem, z zestawieniem czegoś szarego. No i właśnie dzisiaj ubrałam do tego spodnie Moschino, które też są z second handu. Uwielbiam te spodnie, chociaż dawno po nie nie sięgałam. Dzisiaj mi się przypomniało, że je mam i właśnie z tą bluzką fajnie to wygląda, ten kolor. Przepraszam, że widać tam mi bieliznę, natomiast oczywiście na to jeszcze, gdybym chciała teraz to ubrać, założę coś, wiadomo, jakiś żakiet, marynarkę, tylko chciałam Wam pokazać po prostu, jak ta bluzka wygląda. Nie ma tutaj żadnej metki, jaka to jest marka, nic ciekawego. Jest bardzo fajna, taka sweterkowa, nosi się też świetnie, tak mi się wydaje, że będzie się fajnie nosić. 90% bawełny, 10% elastanu, pranie w 30 stopniach. No i co? I fajnie się ją wyprasowało, spoko materiał elastyczny, super się nosi.
Ostatnia rzecz na dzisiaj. Nigdy jeszcze w moich haulach lumpeksowych nie było dodatków w postaci apaszki. Kiedyś jedna z obserwatorek napisała mi, że ma kolekcję, oj mega kolekcję apaszek, więc takich chust, apaszek. No i fajnie. Ja natomiast mam jedną i powiem Wam szczerze, że coś zaczyna się z tymi apaszkami dziać, zaczęły mi się podobać. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak, no może jak jeszcze jakąś znajdę fajną, to sobie będę te apaszki kupować. Ta jest taka. I wyświetli Wam się chyba dwie albo trzy stylizacje z tą apaszką. Jedna to będzie zawiązana na ręku. Jak wiecie, ja jestem taka troszeczkę inna, że tak powiem, i nie lubię tak jakby wiązać sobie czegoś tutaj pod szyją. Chociaż te apaszki bardzo elegancko wyglądają. Nie twierdzę, że tej sobie gdzieś tutaj na szyi nie założę. Natomiast wyświetli Wam się stylizacja zawiązanie na ręku i ja tak naprawdę będę ją nosić. Druga stylizacja apaszka jako pasek, czyli zawiązałam ją sobie w pasie. Fajnie to wygląda, naprawdę ciekawie i myślę, że dzięki temu, że ta apaszka mi się tak spodobała, zacznę sobie szukać innych, bo po prostu są bardzo eleganckie i tak dodają takiego smaku stylizacjom. Tylko oczywiście muszę jeszcze sobie nauczyć się je nosić pod szyją, ładnie wiązać, bo nie próbowałam w sumie. Nie próbowałam, od razu zawiązałam na rękę. Na ręku sobie od razu zawiązałam tę apaszkę, nawet o szyi nie pomyślałam. Gdzieś jeszcze kombinowałam z włosami, żeby sobie tutaj na warkoczu gdzieś upleść, żeby tam sobie coś powiewało jakoś, ale dobra. I co jeszcze? Jakaś jeszcze stylizacja? Nie, chyba tylko dwie właśnie były z tą apaszką i bardzo, bardzo mi się ona spodobała. Więc to Wy mnie tak naprawdę zainspirowałyście gdzieś tam w komentarzach. Spytałyście kiedyś, czy kupuję chustki, apaszki i tak ostatnio jakoś w sklepie stwierdziłam, zobaczę, co tam ciekawego jest w tych apaszkach, w tych szalikach i tak dalej. No i ta mi się tak bardzo spodobała, że stwierdziłam, że coś zaczyna się dziać. Coś właśnie takiego związanego z tymi apaszkami, chustkami, bo zaczęły mi się podobać. To wszystko w dzisiejszym filmie. Kolejny film to już jest haul wyprzedażowy, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. No i może od przyszłego tygodnia właśnie wprowadzę ten nowy rodzaj filmów, czyli jedna rzecz i ileś tam stylizacji. Także do zobaczenia wkrótce, już w niedzielę właściwie, czyli jutro lub pojutrze, zależy kiedy film ten dodam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, żeby być na bieżąco oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.